Będę pokazywać Wam moje obrazki wykonane myszką na komputerze i opowiem Wam o programach graficznych, które używałam. Z pewnego momentu na przykład rysowałam coś w The Gimpie, a na starcie oczywiście rysowałam w Paincie. Pierwsze moje obrazki właśnie powstawały w Paincie, potem był PhotoPaint i GIMP i to było tak w zasadzie prawie w tym samym czasie. Następnie pojawiły się programy do grafiki wektorowej. Najpierw był to Adobe Flash, bo robiłam animację, a potem pojawił się Adobe Illustrator, The GIMP i PhotoPaint. Różnica w The Gimpem i PhotoPaintem jest taka, że PhotoPaint to są te obrazki, gdzie dodawałam takie różne naklejki, a te, czyli te takie z motylkami na przykład, a te obrazki bez tych naklejek, ale właśnie na przykład rysowane takim kolorowym, wielobarwnym pędzlem, to jest The GIMP. W The GIMP wykonywane były również obrazki fanarty, jak i zarówno moje postacie. Chyba najbardziej znany tam postacią, która się pojawiała w tym programie, pojawia się kilkakrotnie, jest to Fawkes, czyli ten Feniks z Harry'ego Pottera. I jeśli dobrze widzieliście, to wyobraźcie sobie, że w pewnym czasie ten Fawkes, ten taki właśnie z takimi kolorowymi piórami właśnie na czerwonym tle, to powstał w bardzo podobnym czasie jak część moich pierwszych obrazków z Rysicą Urszulą. Kiedy rysujemy swoje ulubione postacie, fanarty, to jest większe prawdopodobieństwo, że narysujemy to ładnie niż swoją własną postać. Na tej prezentacji zobaczycie również właśnie coś takiego charakterystycznego, jeśli chodzi o programy rastrowe, jak tak oceniam te swoje rysunki, że dla mnie generalnie wrogiem jest pikselioza. I te rysunki już w Gimpie i w PhotoPaincie, no to miało tą różnicę, że jak miałam dużo właśnie różnorodnych pędzli albo mogłam właśnie bawić się jakimiś efektami, to czasami w jedno miejsce zaznaczałam kilka razy tym samym pędzelkiem, żeby te piksele były mniej takie przerażające. Myślę, że dopiero moje rysunki w grafice wektorowej, zwłaszcza te nowsze rysunki w Illustratorze, które zobaczycie, rozpoznacie je bardzo prosto, bo to były te prace, gdzie miałam fotografię i tak jakby postacie były naklejkami. To tak naprawdę dopiero wtedy widziałam takie dość większe różnice, jeśli chodzi o warsztat. Ten pan z piłą to jest Giertych. Wyobrażacie to sobie? <laughs>